Mm.
Witamy serdecznie.
Ryby drogę było jak chuj.
Dziś mamy czwarty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tam może nie ma. Mały targ nagraj. Targ jest mały, może dziesięć do piętnastu procent ludzi, ale świadkowie stoją.
Szombierki, Bytom.
Jest mały cud.
Tak.
Stoją świadkowie, jest modlitwa za świadków Jehowy, żeby się nawrócili, Efezjan pięć czternaście, żeby zmartwychwstali dla Chrystusa. Dzieje apostolskie jeden osiem i świadczyli jako wybrani przez Chrystusa Jana piętnaście szesnaście do dwadzieścia siedem. I żeby troszkę byli prześladowani, tak jak Piotr apostoł czy Paweł, dla Chrystusa, bo Jehowa nie ma prześladowań. No chyba że od nas, od wstępców, od Jehowy amerykańskiego z Ameryki. My służymy Chrystusa, drugi Piotr, drugi Jana, dziewiąty werset, kto nie przynosi nauki Chrystusowej, to świadków Jehowy można nie przyjmować. Chyba że macie silną wiarę w Chrystusa, to można ich przyjąć i, i oni będą musieli się przygotować, przygotować i dają wam spokój, bo, bo Duch Chrystusa prawdy jego jest większy tysiąc razy od świadków Jehowy. I świadkowie Jehowy są bardzo, bardzo faryzejscy, mają tylko miłość i są cieleśni, ducha nie mają. Mają widzialną organizację. Jako badacze mieli tego ducha jeszcze Chrystusa, Strażnice Syjońskie, Galacjan trzeci rozdział, zaczęli w duchu, jako badacze Biblii, teraz kończyli w ciele, jako system świadków Jehowy. Wypełniają pisma, tak jak Judasz był trzy pół roku przy Chrystusie i, Chry-, i Judasz wypełnił pismo, że musiał jeden z dwunastu go zdradzić, czyli świadkowie wypełniają pisma, Mateusz dwadzieścia cztery czternaście, głoszą na świadectwo, ale na nich przyjdzie koniec. Po Mateuszu siedem piętnaście oni są jako owce wewnątrz wilkami, są fałszywym prorokiem zorganizowanym w literze prawa, drugi Kron-, drugi Koryntian trzy sześć. Dlatego nie mogą rozmawiać z nami, tak jak Żydzi z Samarytanami. A mogliby, bo Jezus rozmawiał z Samarytanką.
Dzień dobry, witamy. Ale ja nigdy nie byłam świadkiem Jehowy.
Możecie, Jezus z Samarytanką rozmawiał, z Urszulką możecie rozmawiać. Naprawdę, siostra. Takie ładne paznokcie czerwone.
No miłość będzie nas łączyła, ta prawdziwa.
Chrystusowa, jeden pasterz. Chrystus cierpiał rany i oddał krwią, doskonałą krwią nas wykupił. Chrystus.
Też Chrystus uczył, żeby miłować.
No tak. No i mają piękne obrazki Efezjan pięć czternaście. Mogliby się wybudzić, bo jak nie, no to tak jak mówiliśmy, Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem, przyjdzie na nich tych moich nieprzyjaciół, których nie chcieli, bym ja był nad nimi królem. Czyli Chrystus jest królem, nie panem.
Chrystus jest królem prawowitym na wieki. Łukasza jeden trzydzieści trzy. Jego królestwo jest na zawsze, nie tam jakieś tysiąc lat, jakąś rolę nie odgrywa roli, tylko że Chrystus ma pieczęci na Syjonie. Psalm dwa sześć dał nam pieczęci i pieczęć w sercu, obrzezane serce, Rzymian drugi rozdział dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. I ten jest Żydem, czyli prawdziwym Izraelitą, bo Żydzi to mordercy, Świadkowie Jehowy też mordercy, Jana osiem czterdzieści cztery. Jako system ci ludzie są zagubieni, służą niewolnikowi, muszą pilnować stojaka, no, jako, jako cielca na pustyni. Chociaż wyszli z katolicyzmu, to nie wierzą, że Chrystus przyszedł przez uczniów swoich i ten wąż tą Ewkę tu ładnie oszukał, słodził, ona była mądra i do dzisiaj Ewka jest mądra właśnie. Jehowa jest kobietą, to jest ta, od węża ta kobieta, Jehowa. Kobieta jest a, a samogłoska na końcu, czyli Matka Boska, kobieta Jehowa, Ellen White, kobieta. Ale Chrystus się zrodził tutaj w tym słowie, był, jako, był najpierw szatan, a anioł, czyli upadły szatan, później Adam, Ewa i później Chrystus się narodził jako młodszy sprawiedliwy Abel, jako Izak i jako Jakub. Także szatan był starszym bratem w strumieniu czasu. Pierwszy Koryntian, piętnasty rozdział, czterdzieści pięć, siedem, tam napisane, że pierwszy człowiek był Adam z prochu, drugi był z nieba. Czyli Chrystus jest młodszy i wtedy się zrodził. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, przyszedł do swoich, właśnie Słowo stał się ciałem. U Boga było Słowo i Słowo było Bogiem, czyli Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Dlatego świadkowie nie chcą nam pomagać głosić, nawracać pogan, czyli katolików. No to katolicy, co niektórzy będą mieć wiarę jako łotry i wejdą. Prostytutki, co uprawiają seks, też wejdą do Chrystusa, do Królestwa, które przyszło. I na Syjonie, Słowie Bożym jest zbawienie w naszych sercach, umysłach. Przecież z naszej strony nic tym siostrom świadków Jehowy fałszywym nie grozi, bo Kolosan jeden dwa my jesteśmy braćmi w Chrystusie, a Chrystus uczy nas miłości doskonałej. Oni mają od Jehowy miłość, że nie rozmawiajcie z odstępcami. Ale Urszulka nigdy nie odstąpiła, bo nigdy nie była świadkiem Jehowy.
No, a szczególnie, że mają takie hasło poznaj Biblię.
No. No. A nie, nie Chrystusa. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga i Słowo był Bogiem z małej litery. Czyli tutaj mają Chrystusa za małą literę, ale tego z jego, ich Boga, co morduje, to jest duże litery.
No właśnie, w Biblii by my pokazali siostrom, jakby chciały właśnie zobaczyć, bo
Jana szesnaście dwa.
że jak im ujęli właśnie boskość Chrystusowi, tytuły.
No, tu szesnaście dwa. Wykluczą was ze synagogi, czyli sali królestwa, do prawdy. Każdy do prawdy. Nadchodzi godzina, gdy, gdy każdy, kto was zabije, czyli ludzi się morduje, ale Rzymian osiem trzydzieści sześć, że oni nas zabijają, bo odrzucają i ignorują. Przecież to Marto, Marto, mogliby wykorzystać ten czas i rozmawiać, a nie plotkują, raportują, Jehowa nic nie widzi, będą go oszukiwać, Jehowę z Ameryki, nie?
Bo Jehowy nie ma. No. Amerykański szatan jest zamknięty już. Objawienie dwudziesty rozdział jeden do trzy. Kto was zabije czy zamorduje, będzie mniemał, że spełnia świętą służbę dla Boga z dużej litery. Czyli ten Bóg, co morduje, zabija, jest z dużej litery. A Jezus, który za nich cierpiał rany, oddał życie. Król, nie Pan Jehowa, Pan diabeł i firma Jehowa nazwana. No to ten król tu Jezus, ten łotr dał mu tytuł Jezusa. Wspomnij Jezu. Albo nie powiedział, wspomnij Jezu, jak będziesz u swego ojca Jehowy, żeby tam nie do tego, nie? Tylko wspomnij Jezu, jak będziesz w swoim królestwie. I Chrystusa chcieli zrobić królem, bo ich nakarmią, ale on nie chciał, bo dopiero jego ojciec dał mu królestwo. Mateusza siedem piętnaście mówił, żeby słuchać Chrystusa. Jego słuchajcie.